Ja ten...
Tak się w dupy dopiero, kurwa.
To jeszcze gorzej.
Panowie, mało nas, pasowałoby tu jeszcze, kurwa.
Weź sobie motor zapnij.
Motorem to mnie zajedzie tak.
<laughs> Ale to już nie nasz problem. <laughs>
Dobra, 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 stój, bo by było źle, kurwa, no co ty? Jak mu oprostał życie, chłopie, to, to za dużo to niezdrowo. To ma wyjechać sama, nie kurwa, wie. Pogłaskaj go. Powiedz mu kilka ciepłych słów.
No, kopnij go w jaja.
Panie, bo to Honda. Te sprawy. Umyję cię, jak przyjadę od razu. Nie zostawię cię takiego, kurwa, brudnego. Nasmaruję ci łańcuch nawet, powiedz mu. Po co?
Przejebane kopać, nie?
Może sobie zrobimy zawody, kto dalej, kurwa, przejedzie, ale właśnie w tym miejscu.
<laughs> Dzięki, ja nie próbuję.
Ciepło dzisiaj jest, słuchajcie. Pod diabelskim mostem sobie pojeździmy kilka razy przez wodę, więc tam będzie ciepło. Powiem wam tak szczerze, że kiedyś ten pas to uratował, kurwa, nam życie prawie że. Motor, kurwa, był.